Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o moim kąciku czystości, czyli o takim miejscu w galerii, gdzie są zaprezentowane reklamy związane z różnymi proszkami, mydłami, jest stara pralka, no w każdym razie jest to zainscenizowane. No dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć o proszkach Persil Henkel. No powiem tak, no jeszcze jednej rzeczy na pewno dzisiaj nie pokażę, ale jestem dumny, ponieważ znajduje się ona obecnie na bieżącej ekspozycji czasowej w naszym Leszczyńskim Muzeum i jest to taka drewniana e, mieszadło do, do mieszania prania, e, ale właśnie o tyle jest ciekawe, że na nim jest reklama firmy e, Persil. E, firma Persil <clears throat> została założona w Düsseldorfie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku. E, muszę przyznać, że jest to obecnie ogromny koncern, który działa w stu dwudziestu pięciu krajach, zatrudnia ponad pięćdziesiąt tysięcy pracowników, a filia, jakby to powiedzieć, w Polsce jest u nas w Raciborzu. No i jest to naprawdę bardzo, bardzo prężnie działająca firma i w zasadzie jak tam ktoś się pyta, czy pierzesz w proszku, a, pro, a pierzesz w Persilu, to w zasadzie jest to samo. Tutaj na dole mamy taki ha-, bardzo charakterystyczny szyld, właśnie napis Persil na takim czerwonym tle, na zielonym i to jest charakterystyczny znak firmy Persila i to jest jeden z moich najstarszych, powiedzmy, szyldów, które posiadam. Zwróćcie Państwo uwagę, troszeczkę wyżej mamy piękną drewnianą skrzynkę, w której były e, transportowane proszki e, Persil. A skąd się wziął pomysł na zrobienie tego programu? No właśnie ostatnio jak byłem w Świdnicy, udało mi się kupić piękny karton, taki tekturowy, a naprawdę kartony tekturowe są już, że tak powiem, bardzo rzadkie, też na pro-, opakowania proszku Persil. No i tutaj możecie Państwo zobaczyć stare opakowania, niektóre są starsze, niektóre są trochę młodsze, ale to są już takie archaiczne e, e, opakowania od proszków. Tam troszeczkę dalej macie Państwo taki szyld na niebieskim tle, gdzie pisze I M I. Jest to również bardzo ciekawa produkcja firmy Henkel. Co prawda nie nazywa się ona Persil, tylko nazywa się Sil, ale jest bardzo ciekawy stary szyld i ten, to opakowanie takie, które jest po prawej stronie, gdzie pisze, że bez chloru, jest bardzo ciekawe, ponieważ to jest opakowanie, które było wykonane w czasie drugiej wojny światowej i było zrobione w Bydgoszczy, czyli pisze, że jest zakład w Bromberg, czyli w Bydgoszczy. Skąd w ogóle pomysł na nakręcenie tego filmu? No, Tak jak wspomniałem, kupiłem sobie ten piękny karton, z którego jestem bardzo zadowolony, ale w grudniu byłem na e, giełdzie staroci w Legnicy i tam sobie kupiłem ten wielki, duży szyld Persila. E, muszę powiedzieć, że dzisiaj ciężko jest mi kupować szyldy, ponieważ większość szyldów, które mi się podoba, są fałszywe, a tutaj ja nie mam wątpliwości, że jest to oryginalny stary szyld. On został troszeczkę przez poprzednich e, posiadaczy e, adaptowany do jakiegoś innego przeznaczenia. Tutaj normalnie są takie ranty, które są wygięte, ale to ktoś wszystko wyprostował, ale całe szczęście w zasadzie ta centralna część, e, gdzie widać e, paczkę proszku, jest czytelna. To mi się bardzo podoba i tutaj to jest najważniejsze, że nie mam wątpliwości, że ten szyld jest oryginalny z epoki. No, muszę powiedzieć, że marzyłby mi się na przykład taki szyld jak ten. To jest szyld współczesny, to jest blaszka taka, którą się kupuje w marketach jako reklama. Tu jeszcze jest kod kreskowy, wszystko tego. No, ja te, tego typu szyldów nie mam, ponieważ one są za, były zawsze bardzo drogie i ciężko jest w ładnym stanie kupić. A ten, muszę przyznać, ma dla mnie ogromną wartość, bo dostałem go kiedyś od mojego świętej pamięci brata na prezent imieninowy i tak ile razy teraz na niego patrzę, na ten szyld, to tak myślę o moim bracie i powiedzmy, no też mi życzył, żebym ładne szyldy miał. Muszę powiedzieć, że też w swoich zbiorach posiadam bardzo ciekawy katalog, bo jeżeli firma została założona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku, to tak sobie myślę, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku firma obchodziła pięćdziesięciolecie i myślę, że na ten czas wydali taki piękny, luksusowy katalog. Nie mam kompletnego tego katalogu, nie ma pierwszych stron, nie ma okładki, ale e, za chwilę Państwu pokażę jego zawartość i naprawdę przeniesiemy się w czasie co najmniej o jakieś tam siedemdziesiąt lat i zobaczymy, jak wyglądała fabryka Persila. E, muszę powiedzieć, że przygotowując się do programu, zawsze też sprawdzam w internecie, co ciekawego jest. No i w Düsseldorfie, gdzie jest nadal siedziba e, firmy Henkela, proszę zwrócić uwagę, wydrukowałem sobie specjalnie, ponieważ zwracam zawsze, jeżeli gdzieś na jakimś budynku jest duży, czytelny, e, tradycyjny zegar, no to już mam ogromny szacunek do tej firmy, bo mógłby być też wyświetlacz cyfrowy, a tutaj jest oryginalny, stary i to jest obecnie tak wygląda budynek, siedziba e, Henkla w Düsseldorfie. Przejdziemy teraz do tego katalogu. On tutaj na początku ma takie parę stron opisowych, ale w każdym razie jest to tego i proszę zwrócić uwagę, to jest pokazany teren, jak wyglądają te zakłady. Jest to widać ogromny obiekt i tak jak myślę, że może do dzisiaj nawet taki jest to duży obiekt. I na poszczególnych stronach można zobaczyć budynki, można zobaczyć, jak było w biurze, można zobaczyć, jak wyglądało w sekretariacie, jak wyglądał gabinet dyrektora. W każdym razie nawet podziwiam, jakie piękne meble były. Tu też jakiś dział księgowości. W każdym razie to są wszystko ilustracje pokazujące, jak wyglądał ten zakład i tak myślę, że to jest tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty rok. Oczywiście są różne pomieszczenia, każda ilustracja jest wspaniale podpisana. Można tutaj, no już od razu zwracam uwagę, bardzo ładny użytkowy zegar, co bardzo lubię. No tutaj na pewno jakieś ekspedycje, tu na pewno są adresy ludzi, którzy, jakby to powiedzieć, brali te różne wyroby firmy Henkla. No naprawdę jest tutaj sporo, sporo ciekawych ilustracji. Postaram się Państwu je prawie wszystkie pokazać, ponieważ uważam, że dzięki tym ilustracjom możemy się, jakby to powiedzieć, troszeczkę przenieść w czasie i zobaczyć, jak wyglądał taki stary zakład. No, tu, które strony mi się sklejają, ale w każdym razie, o, są pracownicy na linii produkcyjnej, jest laboratorium, gdzie sprawdzano jakość tych wyrobów. Naprawdę mm, lubię, jakby to powiedzieć, podglądać y, tego typu ilustracje, ponieważ one pozwalają zobaczyć, jak to kiedyś, y, powiedzmy, w przeszłości w takich dużych zakładach było. No tutaj mamy już teraz y, elewację budynków, a widzieliśmy, że plac był spory. No tutaj na przykład też zwracam uwagę, że jest stary wagon, czyli powiedzmy była rampa kolejowa. No muszę powiedzieć, że teren bardzo, bardzo rozległy, budynki bardzo zróżnicowane architektonicznie. No w każdym razie są to spore obiekty i tutaj powiedzmy pokazując to, no i wieża jest ciśnień, żeby była, jakieś zbiorniki, może oczyszczalnia była też. W każdym razie jest tego, tego sporo. No tutaj mamy cysterny. No muszę powiedzieć, że chyba najpiękniejsza jest ta ilustracja, przy której się zatrzymam. Na pewno miłośnicy starej motoryzacji zwrócą uwagę na wspaniałe samochody dostawcze, które jednocześnie z reklamami jeździły po e, całej terenie Niemiec. Jeżeli to jest tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty rok, czyli powiedzmy na pewno te Eksporty były w różne miejsca robione. No, kolejne tutaj właśnie już takie technologiczne, powiedzmy, instalacje w tym zakładzie. No to może już jest dla Państwa mniej ciekawe, ale w każdym razie podobają mi się też takie pomieszczenia, do których zaraz dojdziemy. Tam są i, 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 i powiedzmy tutaj są warsztaty, gdzie właśnie proszę zobaczyć, stolarnia, tu właśnie budo- składano takie skrzynki te z napisem Persil, także to są, to jest jakby to powiedzieć pełen tutaj przebieg y, tych wszystkich, no proszę zobaczyć, jakie hałdy, y, powiedzmy skrzynek z gotowymi y, wy, wyrobami. No w każdym razie tu znowu jakiś magazyn pokazany, kolejny magazyn pokazany, jest tego naprawdę, naprawdę sporo. No tutaj niektóre powiedzmy towary potrzebne, substancje, z których jest zrobiony ten fi- finalny wyrób, musiały być też zgromadzone w magazynie, więc też tego było tutaj sporo. No cały czas widzimy infrastrukturę techniczną. No tutaj już mamy takie pomieszczenia, gdzie podejrzewam są tutaj właśnie pokazane jakieś występy na różnych jakichś targach, gdzie firma się prezentowała. Tutaj jest jakaś, powiedzmy, o też bardzo ciekawa reklama. No mówię, jest tych tego z tego. No i też jest na przykład wyprawka dla dzieci, która na pewno była fundowana dla dzieci pracowników, ponieważ oglądając to dokładniej, tłumacząc sobie podpisy, tam były mieszkania dla pracowników, żłobki, przedszkole, yy, oddział szpitalny, także naprawdę jest to, jest to taki, yy, taka powiedzmy no, yy, firma, która bardzo dbała o pracowników. Yy, no, jest tutaj tego pokazane sporo. Powoli, że tak powiem, dochodzimy do końca tutaj tego katalogu, ale nadal tutaj o umywalnia, umywalnie, prysznice, no wiadomo, dużo ludzi pracowało, musiało gdzieś zjeść obiady, gdzieś musiało się przebrać. No tutaj też pokazani są, powiedzmy, ludzie, no i podejrzewam, to będzie budynek jakiegoś tam przedszkola i tak to się wszystko, a to są domy dla e, pracowników. Ale e, powiem Państwu, że e, na pewno cieniem na historię tej firmy rzuca się to, że w okresie drugiej wojny światowej e, korzystali z pracowników e, przymusowych i na pewno, e, jakby to powiedzieć, to jest taką plamą na historii, ale z drugiej strony musimy wziąć pod uwagę, że chyba każdy zakład przemysłowy na terenie Niemiec i na terenach okupowanych, że tak powiem, korzystał z pracowników przymusowych i to po prostu jest to fakt historyczny i nic się tutaj nie zmieni. Także e, firma Persil Henkel na pewno e, wielu ludziom kojarzy się, szczególnie to słowo Persil, z proszkiem e, do prania, a ja tutaj chciałem Państwu pokazać część e, moich zbiorów dotyczących tej firmy. Dziękuję.